Hejka kochani, z tej strony Cookie, a dzisiaj słuchajcie, ym, będziemy grać w ym, Speed Draw. Dobra, tylko cię podgłośnię. Okej, słuchaj. Ryba. Ja nie umiem rysować ryby. <laughs> Nie wiem. Ja namaluję taką najprostszą rybę. Dobra. Namaluję tego, gdzie jest Nemo tego. Okej, widzowie, tak się prezentuje moja ryba. Mm, jeszcze tu jakiś bąbelek. Okej. Ogólnie moja ryba wygląda jak kupa złomu. Ale widzowie, mam nadzieję, że wyjdzie mi i że będzie mój lepszy rysunek. Chociaż to wątpię. <laughs> Dobra. Jak to? Nie. Nie, no moim zdaniem ja mam najgorszy rysunek właśnie. W sensie ja mam laptop i na laptopie tak średnio mi wychodzą rysunki. Nie wiem, wy możecie ocenić od razu, czy ten rysunek was usatysfakcjonowuje, czy to w ogóle wygląda jak ryba. Nie wiem, to nie wygląda jak ryba. Ale widzowie, zobaczmy. To nie wygląda jak ryba.
Dobra. Sprawdźmy, czy mamy tu głośność. Nie mamy. To dobrze. Dobra. To tak, speed draw i mój rysunek.
Moje.
O, pięknie.
Ona czeka mi jak...
Ładnie. Um. <laughs> Oh, this is my. This is my. This is my.
Tak, twoje? A.
No. Piątka. Dzięki!
Goldfish. O, złota rybka, ale fajnie.
Ej, fajne to, fajny pomysł.
No, tylko że ma dziwny ryj.
No, rel. <laughs> Ja pierdzielę! Zamazać, zamazać, zamazać w kamerze. Um, Okej. Okay. Czemu on wygrał? I czemu jestem na piątym miejscu? Ja nie brzydko namalowałam chyba. Chyba to nie wyglądało jak ryba. W sumie tym, z tym bym się zgodziła. Dobra. Czekamy na kolejny temat. I ogólnie mam nadzieję, że to będzie temat, w którym bym się odnalazła. Jeżeli to nie będzie taki temat, no to będzie chleb. Wow, tu jest taki pokoik? Ej, nie, nie wiedziałam o tym. Twarz, o nie! Ja nie umiem malować twarzy. Jakoś namaluję tą gębę, kurde.
Idziemy na insert, bo, bo tutaj są jak... No.
No.
To
R L.
A jaką ty mi ocenę dałeś w poprzedniej rundzie?
Chyba... Chyba pięć.
A, okej.
Na inny serwer, bo tutaj jest to ludzie.
No. Kurde, nie umiem malować.
No.
Papierniczy. Proszę, muszę to wygrać.
Albo... E,
Ja brzydko namalowałam.
to twoje?
Nie. <laughs> Nie!
No. E,
Czemu ta gwiazdka? Gwiazdka ta oznacza demon.
e, znaczy w oczach są dziwne.
O, to moje. <laughs>
<laughs>
Ja nie wiedziałam, jak to zrobić. Więc no. To jest twoje?
To moje.
Bardzo ładnie.
No bardzo, tylko taki dziwny nosek.
Mm.
Bo,
<laughs>
bo z tej gry wychodzi. Bo
O mój Boże.
wychodź z tej gry.
Czekaj, chcę zobaczyć. O, jestem na trzecim miejscu, jej.
Wychodź stąd.
I ten kot, który namalował, to jest na samym pierwszy.
Dobra.
Ja nie pójść, ale
No. Ty wchodzisz, czy ja?
ja mogę wejść, tylko że ja trochę spokój.
Wow. Dobra.
O, chyba jakiś
Okej.
dinozaur.
Dobra. Mogę zrobić potworę z Loch Ness. On jest dinozaurem.
Nie?
Mm.
Tym nagrywasz na tym?
No.
A.
Nie no, kurde, nie umiem. Ja pierniczę, nie umiem nawet dinozaura rysować.
Tak, okej. To nieźle.
<laughs> Ja cię nie kręcę. Oj! Coś mi się nacisnęło. No dobra, nie maluję, nie maluję. Jestem ciekawa na wasze rysunki. Ja nie maluję, bo nie umiem kurde dinozaura. Zawsze dinozaury mi nie wychodziły, jak miałam cokolwiek malować.
Ja nie umiem. Bo to wygląda jak, jak, jak jakiś tam monstrum, a nie dinozaur.
W minutę namaluję dinozaura.
To no już zapierdziela.
Ja mam pomysł. No, namalowałam w minutę dinozaura, serio? O dziwo. Dobra, już namalowałam. Minutę.
Wow.
Mam nadzieję, że będę na pierwszym miejscu. Oczywiście z moim cudnym rysunkiem. Widzowie wiedzą, jaki to jest rysunek. W ogóle ile minut? A, dwanaście.
O.
A zobaczysz, ten rysunek jest kozacki.
W ogóle mam halloweenowy skin. Możecie ocenić sobie. To kogo to?
Nie moje.
Twoje?
Ja tak, ja tak, ja tak nie rysuję.
A. <laughs> Okej. To twoje?
Nie.
Ale uroczy.
To, to jest za uszowe.
Kurczę, o Boziu. A to moje!
Piękne, naprawdę. O, to moje. Omega hot.
Okej. No, mega. <laughs> Dinozaur. To jest ten Triceratops, czy jakoś tak.
Ale łapki ma.
O mój God, jakie to jest urocze! O mój Boziu. To wygląda jak kaczka bardziej niż jak dinozaur. Dobra, proszę mój, proszę mój, proszę mój, proszę mój, proszę mój. Kurde! Ej, no nie pokażę mi! Że co? Nie, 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 nie. A to był najlepszy rysunek na świecie. Czemu ludzie tak to są? Nie.
Może najśliczniejszy nie był, bo był tylko na
Dinozaur.
tung, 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 tak.
Jak, jak nie um,
Balerina cappuccina.
jak nie umiem rysować dinozaura, to co ja miałam rysować? Warzywo. Aha. Czy marchew to warzywo?
A jakie są jabłko to warzywo? A banan? A gruszka?
Ty mówisz o owocach.
A, a, a ananas?
Nie.
Nie wiem.
Warzywo, marchew, groch, e, kurde, ba, e, te, no.
A, marchewkę. To zrobię ma, ma,
To ja miałam zrobić, ale okej, to ja zrobię coś innego.
I co?
A zobaczysz, brokuł.
Co to?
Albo nie brokuł, wygląda to kurde jak ten. Dobra.
Cicho.
<laughs> Nie.
Krzywo to odcinam. Mama, pana.
Ja wcale nie przeczytałem.
Mhm. No kurde, co ja mogę... Ja pierniczę, ile minut?
Jak na razie jedna minuta. Tak. Tak. Lepa jaka pyszna. A cipa cipa nina. Śmieje się razem ze mną.
Śmieję się. To wygląda jak wielkie obsrane gówno. Nie, to mi się źle kojarzy. Ja pierniczę.
Ty to kojarzysz z siusiakiem. Zgadłem?
No.
Kurwa, ja, czemu ja nie umiem prostej kreski narysować do, do kurwy ten... To zajebana kurwa. Prostuj się. Dziękuję. Jak sobie.
To wygląda źle.
Jak ja.
<laughs> Nie, to wygląda źle. Widzowie, zobaczcie, jak to wygląda. Ja nie umiem rysować na laptopie.
Ale to kurwa wygląda źle. To co wcześniej narysowałem.
Nie.
Kurwa.
To, co ja narysowałam.
Nie zdążyłem zielone ego czegoś narysować. Ta, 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 u góry.
Mm.
Fuck. Zajebane. Chuj tam dupę. To twoje?
Nie. <laughs> Co ty? Ja tak nie rysuję!
Twoje?
Nie!
Papa. To to papa.
Papaje? Ale papaje to jest owoc. A, to ja.
Twoje?
It's me. Tak.
To wygląda jak siusiak.
Wiem, ocen.
A to moje.
Piękne. Piękne, piękne, piękne.
Dziwne.
Nie, bo piękne.
Tung, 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 sahu. To jest o tym myśli. O, ładne. Tak. O, marchewka.
Jej!
Kochamy marchewki.
No nie. Ja nie lubię marchewek.
Tum, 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 sahur. Ale balerina.
Oh my gosh! Jestem na trzecim miejscu. Wreszcie.
Omega brawo, a ja jestem na... Na ostatnim.
Jak to, jak to możliwe?
No. Dałaś mi piątkę.
No dałam ci piątkę.
Dała.
Dałam. Dałam.
Nie jesteś tum, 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 sahur.
Jestem.
Tylko jesteś... Klepo, klepo, klipa, klipa.
Nie. To ty jesteś klepo, klipa, klipa, klipa.
Klepo, klepo, klipa, klipa.
Krepo, krepo, klipa, klipa.
Earth. O Boże. Ziemia.
Ziemia, nie, kurde, nie będę rysować tej jebanej ziemi. Po co no, na niej żyjemy? I co?
No i zjemy. Hej, hej, tralala, hej, hej, hej. Ine, ine, anakurita. Ej, jak narysować kółko?
Nie wiem. Ja szczerze rysuję, przynajmniej próbuję rysować, ale nie wychodzi mi to. Dobra. O matko jedyna, matko jedyna, matko jedyna, ratuj się to może. Ja kurde, nie umiem kółek rysować. Bo ogólnie widzowie, ja mam dysortografię i dysleksję.
Ma do rysowania, bo
Wiem, ale dysleksję też mam.
chyba, chyba ludzie też chyba wie.
No. Chyba.
Ale czemu to jest ta A G płaskie?
<laughs> Bo ziemia jest płaska.
Tak ja.
Widzowie, ogólnie podam wam fakt.
Ogólnie y, jest.
Nie. To znaczy tak, ale... <laughs> Ale ogólnie to podam wam fakt z życia. Ziemia jest płaska. Możecie się pochwalić nauczycielką. Ja się pochwaliłam pani od y, geografii i zapisała mnie do szkoły specjalnej, dzięki czemu nie chcę do niej chodzić. Więc no, więc możecie się pochwalić panią, że ziemia jest po prostu najzwyczajniej płaska.
Dziękuję.
Nie, nie, nie jest płaska.
Jest płaska.
Ty nie.
<laughs> Jest płaska. Gdzie?
Ziemia nie jest płaska, ty jakaś, jakaś głupia jesteś?
Nie. A ziemia jest płaska.
Ludzie help me.
No, widzowie, ziemia jest płaska. Bo wiecie, tak naprawdę...
Ty jesteś płaska.
<laughs> Wiem, ale tak naprawdę, widzowie, ziemia to ogólnie jest płaska. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! <laughs> Miało być tak pięknie. Ale mi się coś zrobiło i, i całe linie są niebieskie, a miały być czarne.
To, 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 to jest.
Od Krystyna. Jakieś chińskie znaki. Moje.
Wow.
No i zwyczajnie nie wiedział, o co chodzi. Albo my nie wiedzieliśmy. To moje. Miało być czarne. Piąt. Dzięki.
To moje.
Piękne. Piękne.
Ta, ale, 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 co to jest? Ktoś chyba zgapił od ciebie.
Um, chyba te.
O, kolejni.
Właśnie takie miało być niebo, ale się zrobiło niebieskie. Z jakiego punktu? Nie wiem.
A.
<laughs> Czemu jestem? <laughs>
O, jesteś na, <laughs> jesteś na szóstym.
Super. <laughs> Przez to, że kurde mi się zrobiło źle. Miało być tak pięknie, widzowie widzieli.
Tak. Dobra, widzowie, kończymy i będziemy nagrywać sobie od razu i raz.
Nie! Nie, jeszcze nie kończymy.
O której kończymy?
Ostatnia runda.
Dobra.
Beginner jestem. Czyli jeszcze jedna runda i będę nową rangą miała. Jej. Komputer. Komputer. <laughs> Um, ja nie wiem, czy tak wygląda komputer. Mm.
O kurde, dwie minuty. Kto w ogóle ustawił ten czas?
Gra.
Mogłeś na sześć minut. To kliknąłeś. Przecież ja nie umiem tak szybko rysować.
A skąd wiesz, że umiesz? Czy się nauczyć? To?
Ja? Raczej wątpię.
Nie, ja.
Raczej wątpię. Raczej wątpię. Nie mówcie, że ja pierdzielę i zrobiłam stopę. Szybko, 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 zanim minie czas. Żeby nie było.
W życiu?
<laughs> Chyba tak. Mm.
Tak. Pamiętasz, jak wczoraj do ciebie dzwonili?
Ale co?
No, przez domofon, no a co?
A, no tak, pamiętam. Nie. To było creepy.
Chodzę.
Widzowie, jeżeli chcecie mieć do nas numer, piszcie.
To?
Mówię do widzów, żeby pisali, jeżeli chcą mieć do nas numer. <laughs>
Nie.
A tak na poważnie?
Ty, poda ty podajesz, ja nie.
Nie no, tak na poważnie po prostu. Jeżeli chcecie mieć nas na mesie, możecie pisać.
Kiedy to nie światło tym.
Ej, nie obrażaj moich widzów. Co to jest? To jest twoje?
Kaptur. Nie.
A.
To nie moje.
Okej.
G T A. O.
Czemu tu wszyscy laptopa? G T A jest fajne. Polecam.
No, bo tam słuchają.
To twoje?
Nie.
O.
Ja tak nie rysuję.
Mhm. To moje.
O.
No ja nie wiedziałam, co zrobić.
Moje.
Piękne.
Wiem, bo to jest mój komputer.
O.
Ale będę kupował większy ekran.
Mhm.
Wow. No fajne.
Pomysłowe.
No, tylko tam jest jakaś zielona kropka.
Mhm. Sześć, sześć. Aha. I Cookie Julia jest!
Ja będę.
Nie. Wy chyba sobie żarty robicie. Ja się nad tym obrazkiem trudziłam. A wy mnie na szóstym miejscu do cholery jasnej.
Dobra, idziemy nara.
I tak, widzowie, ogólnie kończymy odcinek.
No już, nara.
Cicho, cicho, cicho. Ja teraz mówię.
Jesteście brzydcy?
Nie! Weź! Ja teraz mówię. E, jesteście piękni i nie słuchajcie się go.
Nie.
I tak, e, dobra, to pa, kochani.
Jestem gejem.
Pa.
Ja nie, ja was nie kocham, no.
<laughs> Ej, no weź.
To teraz gramy w co? A, a,